Z Tomaszem Golobem w parze.
I w powtórce biegu piętnastego zobaczymy od krawężnika kask czerwony Tomasz Golob, Stal Gorzów. Kask żółty Jarosław Hampel, Unia Leszno. Kask niebieski Łukasz Cyran, Stal Gorzów. I w kasku białym na czwartym polu startowym Troy Bachelor, Unia Leszno.
Ależ będziemy wygłodniali żużla, bo długa przerwa do tych półfinałów. Dopiero jedenastego września spotykamy się na lidze. Na meczu z Falubazem wcześniej oczywiście finał juniorski Mistrzostw Polski indywidualnych. A teraz deser, bieg piętnasty, Golob, Hampel, Cyran, Bachelor.
A po biegu piętnastym oczywiście zostajemy.